Cześć, witam Was wszystkich. Dlaczego y, uzależnienie od telefonu komórkowego może być niebezpieczne? Ja uważam, że ten temat jest bardzo ważny, dlatego postanowiłem go nagrać, gdyż w ostatnim czasie y, zauważyłem, że bardzo dużo osób y, popadło całkowitemu uzależnieniu od y, telefonów. Głównie to dzisiaj chciałbym poruszyć takie trzy kwestie. Y, Pierwszą z nich jest przede wszystkim y, rozkojarzenie. Bardzo dużo osób, kiedy y, gdzieś y, przechadza się, przemieszcza, obojętnie czy to na przykład, nie wiem, w punkcie krwiodawstwa, czy w przychodni, czy czekając na przykład na autobus, czy na przerwie w pracy, y, gdziekolwiek, y, używa telefonu komórkowego. I często to jest tak, że te osoby nie muszą go używać, tylko po prostu już z przyzwyczajenia od tak zwanego uzależnienia po prostu wyciągają te telefony i robią po prostu coś, cokolwiek, byleby tylko robić i no, popadają takiemu rozkojarzeniu. Są całkowicie myślami gdzie indziej. Drugą kwestią jest na przykład to, że jest to tak zwane lekceważenie innych. Co mam tutaj na myśli? Oczywiście co jakiś czas sobie zerkam na swoje notatki, bo yy, mówię z góry, że yy, czasami do niektórych filmów sobie robię notatki, żeby coś mi nie umknęło, żeby czegoś nie zapomnieć. Yy, lekceważenie innych podczas używania telefonu yy, jest też bardzo częste, gdyż podczas spotkań ze znajomymi wiele osób zamiast rozmawiać po prostu co robi, yy, siedzi i yy, przegląda internet, mówi, że yy, mam prośbę tylko chwilę, tylko chwilę, a z tej chwili tak naprawdę się robi tak, że osiemdziesiąt procent rozmowy oparte jest na tym, że ktoś tylko i wyłącznie spogląda w telefon. No i trzecia kwestia jest to innymi słowy brak orientacji, o tym też nagrywałem swoje filmy, gdzie też byłem świadkiem różnych sytuacji, kiedy ktoś właśnie idąc gdzieś, przemieszczając się ulicą, przechodząc przez pasy, jadąc samochodem, nie ma orientacji, co się dzieje, ponieważ skupia się na telefonie. Także to, to naprawdę może być dla nas i dla osób w naszym otoczeniu bardzo niebezpieczne, dlatego zachęcam Was do tego, żebyście jednak zwrócili na to uwagę i nie byli osobami uz- uzależnionymi od swoich e, telefonów, choć zdaję sobie sprawę, że teraz e, wpływ e, no, e, otoczenia, czyli wiadomo, praca i w ogóle wszystko, tak, dostęp do sieci w telefonie sprawia, że rzeczywiście człowiek używa często tego telefonu i jest to nam niezbędne, ale jednak trzeba też robić wszystko z umiarem, wszystko ma swoje granice. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zachęcam do klikania łapek w górę oraz subskrybowania mojego kanału. No i oczywiście zapraszam do tego, żebyście oglądali inne moje nagrania. Cześć!